Als äh, nächsten Künstler möchte ich gerne Veita Stratmann vorstellen aus Paris. Ähm, er kommt ursprünglich aus dem Ruhrgebiet, als junger Mann
Pochodzi pierwotnie z Zagłębia Ruhry, lecz jako młody mężczyzna
äh, Frankreich gegangen
wyemigrował do Francji, aby studiować na studia i trochę tam zawisł.
und ist dort ein bisschen hängen geblieben. Äh, lebt in Paris mit einer Amerikanerin verheiratet,
Żyje obecnie w Paryżu z Amerykanką, e, z żoną z Ameryki.
tolle Tochter
Ma wspaniałą córkę
und, ähm, äh, und äh, lehrt auch an der Kunstakademie in Lyon.
i naucza na e, Akademii Sztuk Pięknych w Lyon.
Er ist äh, Künstler und
Jest artystą i,
übt eine Lehrtätigkeit äh, aus.
i, i wykładowcą.
Und ähm, ich bitte dich, etwas zu sagen über deine Arbeitsweise, darüber, was dich, du warst ja sehr begeistert oder sehr interessiert daran, auch
O. Chciałem poprosić cię o to, żebyś nam powiedział trochę o twojej pracy. Byłeś zachwycony labiryntem.
daran gereizt hat, zum Labyrinth zu kommen und ein bisschen was zu deiner Arbeit.
Co cię zaciekawiło i co twoją pracą zawiadowało?
Wo ich anfangen soll.
Nie wiem, od czego mam zacząć.
Vielleicht nehme ich das Labyrinth ans Ende, dann ich von, von, ne? Ähm, ich sehe, ich stehe jetzt hier erstmal
Może zacznę od końca. <laughs> Stoję tutaj przed dylematem, bo wszystko, co chcę obecnie powiedzieć, jest, stoi w sprzeczności z tym, co do tej pory robiłem, a to nie musi być zbyt ładne. Cóż, kiedy mówię o mojej własnej pracy, to jest, to jest trochę teoretyczne, to niechętnie korzystam z pojęcia dzieła sztuki. Wolę mianowicie pojęcie gestu. Doceniam to pojęcie za to, że jako artysta czynię artystyczny gest i to, to właśnie otwiera mi duże pole do popisu w mojej pracy. Mogę robić najróżniejsze rzeczy. Czasami kończy się to malowidłami, czasami nie. Druga sprawa, która, na której mi zależy przy, przy pojęciu gestu, to kwestia nawet nie tyle moja, ile to, o czym mówił filozof Georginio Adam. Gest jest jedynie przestrzenią pomiędzy czymś, na przykład pomiędzy dwiema osobami. No jeżeli ktoś pokazuje jakiś gest komuś, do kogo to nie dociera, albo nikomu, no to gest traci na znaczeniu. Oznacza to, że mogę formułować pytania, które mnie interesują, kwestie, które mnie interesują i przedstawiać je właśnie docelowo innym ludziom jako pytania, jako propozycje pytań. Czy ta propozycja ich zaciekawi, to inna kwestia. Nie, nie powiem, żebym by było takie szczególnie ważne dla mnie, że nie jestem socjologiem, ale zależy mi na możliwości formułowania tych kwestii jako pytań.
Widzą Państwo, jestem podenerwowany, <laughs> nerwowy.
Dann wollte ich vielleicht, um nicht weiter zu interpretieren, eine oder zwei von diesen Fragen vorschlagen oder formulieren.
Aby nie interpretować dalej, chciałem odpowiedzieć na jedno albo
Die erste Frage ist die, ob ein Kunstwerk eigentlich immer der Fokus des Blicks sein muss, oder kann es sein, dass es ein Deflektor ist für etwas anderes, spielt als nichts.
zaproponować jedno albo dwa pytania, sformułować je. Po pierwsze, w jaki sposób, albo jak to się dzieje, że dzieło sztuki jest faktycznie punktem skupienia naszej uwagi, czy raczej odbija ją na coś innego, przekierowuje ją gdzie indziej.
Und äh, das heißt in diesem Fall, ich habe die Spiegel dahingesetzt. Wenn sich jetzt jemand seinen Blick in diesen Spiegel fängt, dann weiß er natürlich, dass das eine Information ist, die er gar nicht will, weil er ja gerade daherkommt.
Posadziłem zatem lustra i jeżeli ktoś spojrzy w to lustra, to wie przecież, że to nie jest informacja, na której mu zależy.
Er schaut in einen Raum, den er gerade verlassen hat, er möchte ja Informationen haben über draußen.
Widzi to, co właśnie opuścił, skąd właśnie przyszedł. To nie jest informacja, której ta osoba pożąda.
Und das heißt hier auch, diese Tür,
Osoba ta chce wiedzieć, co jest na dworze, tam gdzie wychodzi.
dass der unkontrollierte Blick auf die Tür, einfach so draufschauen, nicht mehr möglich ist.
Oznacza to, że niekontrolowane spojrzenie na drzwi nie jest już możliwe.
Ich muss meinen Blick kontrollieren. Ich entweder auf den Spiegel schlage mit meinem Blick nach außen oder über die Scheibe an der anderen Seite.
Muszę mój ruch skontrolować, moje spojrzenie, tak?
Das heißt, ich muss eine Wahl treffen.
Albo muszę poszukać,
Ich muss mir aussuchen, was ich jetzt mache.
albo muszę otworzyć drzwi, albo mogę spojrzeć wstecz.
Wie, wie kontrolliere ich meinen Blick? Wo gucke ich jetzt rein?
Muszę w każdym razie wybrać moją następną czynność.
Und das andere, äh, was an diesem,
Nie mogę po prostu pójść naprzód.
äh, an diesem Deflektor mich interessiert, das ist die Frage, äh, oder das ist eigentlich ja die Frage, dass ich ob die Arbeit, ich gar nicht weiß, was jetzt eigentlich die Arbeit ist.
Druga sprawa, która mnie interesuje w deflektowaniu, w odbijaniu, to kwestia, czy
Das ist keine Frage, sondern eine Feststellung. Das heißt, sind es die Spiegel?
właściwie nie wiem dokładnie, czym jest, co, co jest w tym wypadku pracą artystyczną.
Sind es die Spiegel mit der Tür? Sind es die Spiegel mit den beiden Türen? Sind es die Spiegel mit der ganzen Fassade, mit den Leuten, die da drauf schauen?
Czy to lustro z drzwiami, lustro, dwa lustra po obu stronach z drzwiami, czy to wszystko razem z ludźmi, którzy na to patrzą, czy może jeszcze to wszystko razem z fasadą?
Oder sind es die Spiegel mit den, mit der Tür plus der Fassade und den Leuten, die da drauf schauen? Und wie weit äh, spielt sich dieses, dieses Auflösen, wie, wie, wie tief geht das?
Co, kiedy dopiero możemy mówić o dziele sztuki? Na ile głęboko trzeba wejść w to dzieło, zanim się ono rozpuści.
Daher auch die Spiegel auf beiden Seiten der Tür. Dass beide, dass die Leute auf beiden Seiten dieselben Informa- über dieselbe Informationen verfügen.
Stąd, stąd obie strony lustra po obu stronach drzwi, żeby ludzie po obu stronach mieli ten sam zasób informacji.
Und äh, eine andere Frage, die ich mir immer stelle, ist, äh, ob ein Kunstwerk, jetzt dieses große Begriff, äh, immer eine Sinn, immer eine Schicht Sinn oder wie auch immer, also immer etwas hinzufügen muss, oder kann ein Kunstwerk auch was wegnehmen?
Inne pytanie, które sobie zadaję, to to, czy dzieło sztuki, korzystam tutaj z wielkiego pojęcia, e, czy naprawdę musi dodawać jakąś warstwę znaczenia, czy może raczej odebrać ją, czy może spustoszyć znaczenie,
Kann ein Kunstwerk etwas leerer machen? Das heißt also, äh, kann es eine, ja, eine Pause erzeugen, kann es eine Abwesenheit sein, der Blick hier drüber gleitet.
czy może tworzyć pauzę, czy może wygenerować nieobecność, przez które potem prześliźniemy wzrok.
Äh, Im besten Fall kann es, also wenn ich jetzt einen ganz großen Begriff nehme, kann es ein schwarzes Loch sein, also eine, eine sehr deutlich präsente Abwesenheit.
Jeżeli wykorzystam teraz wielkie, skorzystam z wielkiego pojęcia, czy może być czarną dziurą, czy może być wyraźną nieobecnością.
Oder wenigstens Frage. Und, der, und
No i cóż, kiedy mówiłem właśnie o, o tych decyzjach, które musimy podjąć, tutaj też mamy o tym, wpływa to również na tę pauzę. Przecież podejmowanie decyzji zajmuje czas i to też generuje pauzę. Jeżeli ja jako artysta jestem w stanie taką pauzę sprowokować, to właściwie już wygrałem. Cóż, dziękuję. W zasadzie jeszcze nie skończyłem, ale okej. Nie, nie wiem jeszcze, czy wygrałem. Nie potrafiłem tego stwierdzić. No, tym niemniej, przechodząc do, wracając do pytań, nie wiem oczywiście w najmniejszym stopniu, jak myśli inny człowiek i co myśli inny człowiek. Jedyne, o czym wiem, to to, że każdy inny człowiek dysponuje ciałem. I mogę wychodzić z tego założenia, że ludzkie ciała mniej więcej są tych samych rozmiarów. Z grubsza. I dlatego e, bardzo mi odpowiada wykorzystywanie standardów. Tutaj na przykład mamy do czynienia z standardem stu dwudziestu centymetrów szerokości. No, dla drzwi można takie zawierać dla bezpieczeństwa. Widzieliśmy je, rozpoznajemy je, chociaż pewnie zapewne nieświadomie. Wiadomo jednak, że można ten kontakt stworzyć w takim standardzie. I w zasadzie w każdej pracy tak jest. Nadsyłam informację do ciała, wysyłam do ciała innej osoby, że należy coś uczynić. Czy ta osoba to uczyni? To już jest zupełnie inna kwestia. Cóż, to były takie przemyślenia z mojej strony. Może twoje teraz? Miałem powiedzieć, czemu mnie ciekawi labirynt. Po pierwsze, jest to sytuacja, której nie znam, nieznana mi. Nie wiedziałem w ogóle o festiwalu, to była dla mnie nowość w tym kontekście. Po drugie, jeszcze nigdy nie tworzyłem w polsko-niemieckim, a nawet polskim kontekście, w polsko-niemieckiej sytuacji. No ani jednej, ani drugiej, tak, ani polskiej, ani polsko-niemieckiej. Wzbudziło to moją ciekawość. Część z artystów, których spotykam tutaj, to moi przyjaciele. I cóż, było to dla mnie radość, że mogłem w tym brać udział. Dziękuję, to wszystko.